W Centrum Turystyczno-Sportowym w Nowej Rudzie-Słupcu zorganizowane zostały Mikołajkowe Zawody Pływackie szkół podstawowych i Olimpiada Sportowa klas jeden trzy. W zawodach wzięło udział około czterystu uczestników.
Po dwuletniej przerwie Mikołaj powrócił na obiekty sportowe, z czego bardzo się oczywiście cieszymy, bo to zawsze impreza, która przyciąga mnóstwo dzieci. Wszystkie szkoły biorą udział w tych zawodach. Najpierw są zawody pływackie, później dla jeszcze młodszych dzieci są zawody na hali sportowej, więc to zawsze cieszy, że możemy z okazji Mikołaja, z udziałem Mikołaja przygotować dzieciom fajną zabawę, bo przede wszystkim chodzi tutaj o zabawę, ale oczywiście są to zawody sportowe, więc są nagrody, są zwycięzcy i cieszymy się, że możemy powrócić do tej formuły, którą od wielu lat praktykujemy.
Faktycznie po dwóch latach przerwy spowodowanej pandemią możemy gościć uczestników, którzy rywalizują w różnych stylach na basenie, który wychował przecież wielu mistrzów. Bardzo się cieszę, że możemy powrócić do tej formy sportowej, zwłaszcza że, że warunki bardzo sprzyjają organizowaniu te, tego typu zawodów tutaj w Nowej Rudzie.
Sportowa rywalizacja, wspaniały doping kibiców i wiele pozytywnych emocji towarzyszyło uczestnikom zawodów, a w przerwach między konkurencjami nad radosnym świętowaniem czuwał Mikołaj ze Śnieżynką, rozdając słodkości.
My tu dzisiaj ciężko pracujemy. Powiedzcie, dziewczyny, co my dzisiaj robimy?
Rozdajemy wszystkim cukierki i składamy życzenia.
I składamy? Tak jest. Dzisiaj jest tak uroczysty dzień, że chcemy, żeby wszyscy czuli się potrzebni, szczęśliwi wszystkim mieszkańcom ziemi kłodzkiej, ze szczególnym uwzględnieniem Nowej Rudy. Składamy najserdeczniejsze życzenia.